Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki. Dzisiaj jest 24 maja 2019 roku. Analizę naszą będziemy kontynuować na interwale 60-minutowym, na którym zaznaczyłem przede wszystkim tegoroczny szczyt Bitcoina, przynajmniej w relacji do złotówki, na poziomie 32 tysięcy złotych. No i jak widzimy, mieliśmy spadki korekcyjne dosyć głębokie do 26 540, 574 zł, po czym oczywiście było odreagowanie, prawie że znowu po raz kolejny był nowy szczyt zrobiony, ale zabrakło powiedzmy tam 200-250 zł. No i od tamtego czasu mamy tutaj taką konsolidację horyzontalną między właśnie tymi poziomami takimi w granicach 31 750, 31 400 zł. No i te dolne ograniczenie tej konsolidacji to właśnie są te dwie przerywane niebieskie linie 29 326, 29 151. W zasadzie one będą tutaj nam odgrywały dosyć dużą rolę, jeżeli chodzi o późniejsze ewentualne rozciągnięcie tej korekty spadkowej poniżej właśnie tych dwóch poziomów, gdyż na dzień dzisiejszy ewentualne wybicie właśnie naszych wsparć, tutaj zaznaczonych właśnie tymi dwoma niebieskimi przerywanymi liniami, no najczęściej będzie prowadziło po prostu do tego, że po raz kolejny będzie testowany poziom 26 574 zł, czyli będziemy mieli już taką pełną korektę, można powiedzieć, wykonaną, gdyż to by była fala A korekty, tutaj jest tworzona mniej więcej wzrostowa fala B, która najprawdopodobniej się zakończyła właśnie na tym poziomie 31 774. No i teraz bylibyśmy w fali C korekty. Czyli cały czas zostałaby nam jeszcze co najmniej jedna fala do wykonania przez rynek. No i poziomem pierwszym takim docelowym dla tej fali byłby po raz kolejny 26 574 zł. Natomiast póki co jeszcze jesteśmy cały czas tutaj w konsolidacji horyzontalnej, ona jest cały czas rozgrywana, nie poddają się byki, nie poddają się niedźwiedzie. Cały czas jest walka między tymi dwoma stronami rynku. Zaznaczyłem tutaj również taką krótkoterminową linię trendu spadkowego. Ona również może mieć tutaj jakieś istotne znaczenie, ponieważ wiadomo, że przy próbie rajdu wzrostowego mamy tutaj zaznaczone dwa ostatnie poziomy, 30 831 i 31 217. Zaraz za nimi jest właśnie ewentualnie jeszcze ta linia trendu spadkowego, co utrudnia zadanie bykom, no bo będą musiały się troszeczkę bardziej wysilić, żeby wybić cenę powyżej tej linii i ewentualnie przystąpić po raz kolejny do oczywiście próby wybicia tegorocznych szczytów 32 tysiące złotych. Jak widzimy tutaj jeszcze może zrobię tylko małe przybliżenie. Widzimy tutaj też formację świecową. Mamy tutaj spadającą gwiazdę, czyli podejście mniej więcej właśnie pod poziomy 30 500, 30 tysięcy, tu mamy dokładnie 831. Kończy się tym, że aktywują swoją działalność na wykresie niedźwiedzie i zaczynają spychać cenę troszeczkę niżej w kierunku właśnie tutaj tej konsolidacji, środka tej konsolidacji horyzontalnej. No i obecnie udało im się zepchnąć cenę do 30 122 zł. Jeżeli taki rodzaj price action będzie utrzymywany przez weekend na rynku Bitcoina, no to cały czas będziemy mieli po prostu kontynuację tutaj horyzontalną tej korekty spadkowej, no i ewentualnie te dwa poziomy wsparcia będą oczywiście w dalszym ciągu bardzo ważne, no ale nie będą prawdopodobnie tak często testowane, a już na pewno nie będą wybite, no bo cena będzie cały czas w kierunku, podążała w takim kierunku właśnie raczej bocznym niż spadkowym, ale jakiekolwiek podejście na zwiększone ilości świec czerwonych, świec spadkowych, no będzie już tutaj dawało jasny sygnał uczestnikom rynku, że jednak niedźwiedzie trochę bardziej przykręcają śrubę, no i bardzo pragną po prostu skończyć tą korektę spadkową. Oczywiście trend nadal mamy wzrostowy, więc jakiekolwiek spadki będą najprawdopodobniej przez uczestników rynku traktowane jako po prostu okazja do zakupu bitcoina po tańszej cenie, czyli tutaj spadki poniżej 30 tysięcy złotych, nawet w okolicy 27-28 tysięcy będą traktowane po prostu jako kolejna okazja do dokonania zakupów na Bitcoinie. Dopiero naruszenie naprawdę solidne tego poziomu 26 574 może oznaczać, że mamy do czynienia z jakąś głębszą, naprawdę korektą taką spadkową, no ale póki co to jest jedynie scenariusz jak najbardziej alternatywny i póki co zostawiamy go zupełnie na bocznym torze. Jak na razie mamy korektę horyzontalną z lekką przewagą niedźwiedzi, bo tutaj mamy coraz niższe te szczyty jednak robione i tu nawet mamy sygnał bardzo fajny świecowy spadającej gwiazdy, więc jednak jest ta presja ze strony niedźwiedzi, no ale tak jak już mówiłem, ten rynek może w granicach tych poziomów sobie tak chodzić od jednego poziomu do drugiego przez jakiś czas jeszcze, no może na przykład przez weekend. Dopóki tutaj te wsparcie nie będzie wybite, nie mamy co liczyć na to, że ruch spadkowy nabierze rozpędu w kierunku właśnie tutaj tych dołków przy wsparciu technicznym na 26 574. Nie ma też specjalnie tutaj żadnej, powiedzmy, żadnej imponującej akcji, jeżeli chodzi o momentum wzrostowe, gdyż póki co jesteśmy dokładnie w środku przedziału, mniej więcej w okolicach właśnie 49,50, więc tak jak już mówiłem, cały czas mamy tutaj do czynienia od praktycznie końcówki tutaj maja, 20, 19 maja po wykreśleniu tego szczytu, mamy do czynienia właśnie z takim ruchem bocznym. Konsolidujemy zyski z lekką przewagą niedźwiedzi. Zwracamy szczególnie uwagę tutaj na te poziomy wsparcia, gdyż ich wybicie może prowadzić do ponowienia się właśnie tej ostatniej fali korekty spadkowej w kierunku właśnie tutaj 26 tysięcy złotych. No i póki co zobaczymy, w jaki sposób te poziomy rynkowe zostaną przez uczestników rynku rozegrane. Także najważniejsze tutaj te wsparcie cały czas. No i oczywiście z drugiej strony linia trendu oraz opory krótkoterminowe, opory techniczne wraz ze szczytem na 32 tysiące złotych. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie analizy. Zapraszam na kolejne. Życzę powodzenia i oczywiście udanego weekendu. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć, cześć.